Idziemy do strumyczka, to jest chyba ten, yy, tego, tego świętego Franciszka.
Z tego strumyczka leci tutaj woda?
Tak.
Uwaga, będę robić test.
O, Maja będzie testować. Maja będzie testować.
A co będziesz, Maja, robić?
No te oczy.
Aha.
Proszę bardzo.
O matko.
Żeby nie było, zrobię tak samo ogólnie, mimo że zdrowe oczy mam. Znaczy oczywiście tak się wydaje jak zawsze, że zdrowe oczy, prawda?
Matko lodowata.
No.
Marynia, poczekaj, nie wchodź tam sama.
O matko.
O.
Marysiu, nie wchodź sama.
Marysia idzie też.
Tak?
Nie wchodź sama tam.
Nie, nie chcę.
Nie wchodzę.
O.
No duży krok. Piotrek, duży krok, bo to zawsze...
A bo to pewnie trzeba na oczy myję.
No a gdzie to? No przecież oczy przemywałaś. Maja, no co ty robisz?
Dobrze.
Nie no, zdecydowanie nie leci.
Tak, bardzo zdrowa, ale
Maja, nie, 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 nie do oczu, nie. Do oczu, nie.
Piotrek, będziesz przemywa.
No co?
Tu stań, a tu na tym kamyczku sobie stań.
na dzień?
Piotrek, bo Tak. Chodź, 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 bo tak nie w wodzie. Jedna noga tu, druga tu.
Dobrze, dobrze, chodź.
No i teraz trzymasz. Już? Dobra, chodź.
Nie sypię.
Nie sypie? To dobrze.
No, Ewa, oczy. Nie, a nie przemywasz oczu?
Nie.
Dlaczego?
No to sobie przemyjesz chcesz.
Ja będę przemywał. A, uwaga.
To jest na oczy
Po trzy razy na każde oko. <laughs> Idziemy dalej. To jest ciekawostka, trzeba sprawdzać ogólnie takie rzeczy, wiecie o co chodzi. Jako ślepne, no to będzie wiadomo, że też od wody, kurwa, prawda, z, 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 od świętego Franciszka. O, to jest to.
Pieniążka. Mogę pieniążka?
No. O, trafił.
Chcemy, by wyszło dzisiaj i zabaw ja Pawełka.
Piotrek trafił.
Według legendy.
Dasz mi pieniążka.